Hej! Witam we Vlogmasie numer 4, który rozpoczniemy od otworzenia sobie kalendarzy adwentowych, dlatego że mam ochotę zjeść coś słodkiego i mam nadzieję, że właśnie w tym z Wedla będzie jakiś fajny batonik. Czwóreczka tu jest. Jak on się dziwnie... Ojej. On ma takie... Boż... No, o nie. <laughs> Tym razem jest tu peeling. Peeling do ust o zapachu ptasie mleczko. Ogółem bardzo fajnie, aczkolwiek chciałam zjeść jakiegoś batonika. Kalendarz numer 2, a tutaj w czwóreczce mamy w ogóle te niektóre okienka tak jakby już są półotwarte w tym kalendarzu, także nie wiem, niektóre mocno są jakby zamknięte, a drugie tak lekko już otwarte, na przykład tu piątka, chociaż ja tego oczywiście nie otwierałam. Także otwieram czwórkę. I mamy tutaj smak truskawka i guawa. W ogóle szkoda, że te opisy są po francusku, bo każdy muszę potem tłumaczyć. No ale tak, także tutaj truskawka, no to taki można już powiedzieć bardziej tradycyjny dżem. Chociaż z tą guawą, no to będzie takie urozmaicenie. Ja jestem już w końcu po pracy i za niedługo przyjeżdża do mnie mój chłopak, a ja mam dla niego taki mały upominek mikołajkowy. Co prawda mamy dzisiaj 4 grudnia, ale później się myślę, że już nie będziemy widzieć 6, więc stwierdziłam, że pakuję i dam mu dziś. Mianowicie nie mogłam się oprzeć i kupiłam taką piękną koszulkę w pierniczki. No, musiałam ją wziąć, bo wygląda ślicznie. Do tego takie fajne czekoladki, bałwanki. No i prezent będzie czekał pod choinką. No i też mnie ogółem ciekawi, jak zareaguje na ten klimacik, jaki tutaj utworzyłam. No przyjdzie, jak już jest ciemno, więc to też będzie inaczej wyglądało. Właśnie jeszcze odpalę tą świeczkę może.
Nastrój zrobiłaś?
Mhm.
Specjalnie?
No. Teraz już taki numerek.
Jak moja fryzura?
Spoczko.
Ale mam zimne ręce, nie? Nawet cię nie będę dotykał. Fajnie. Ja sobie też wczoraj nawet świeczkę zapaliłem, bo stwierdziłem, że tak, że balkony niektórzy oświecają.
Słyszałam, że tam podobno całe ogródki, że ludzie mają.
No.
Aha, chodź tu.
Coś tu Mikołaj przywiózł dla ciebie.
<laughs> Mikołaj! Co ty gadasz? Mikołaj? Na serio? Ja nie planowałem dzisiaj do ciebie przyjechać. <laughs> Na serio? Kurczę, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że dopiero w czwartek sobie zrobimy Mikołajki. A to już! To dobra, to ja dzisiaj wezmę. To jest. Mikołaj u ciebie zostawił dla mnie.
Mhm. Zgubił się i że dotarł wcześniej.
Koszula świąteczna. Co?
<laughs> Co?
Fajna. Prawie że idealna.
Nie za dużo?
No nie, no wiesz. Taka zaś znowu mała, to już jest opięta, nie?
No.
Ja dopiero zaczynam ćwiczyć, to jeszcze będzie. To już dobra jest. Niech się zobaczy, czy mi pasuje. Czy mi pasuje. Spoko. To już mam tak chodzić dzisiaj? Świątecznie?
No niekoniecznie, ale na wyjazd musisz zabrać.
Dobra, przecież tak nigdzie nie uda ci w tej koszulce.
No wiem, ale tak, żeby było. W autobusie ściągniesz.
No a gdzie ciepło, no to tak. <laughs> Ja nie mogę. Co za...
Nagrałam reakcję. Ale myślałam, że się zorientujesz. A tak cię tu ciągnęłam do tego, żebyś nie widziała, byłam już pewna, że tutaj zobaczysz.
Nie, co ty? Czy ja nie zauważyłem. Aha, a to tak cały czas było?
No tak, tylko to było zgaszone światło, to w sumie nie ten. Nie było tak widać.
A? Jeden bałwanek dla ciebie.
Jak to ja myślałam, że dwa.
Drugi dla mnie.
Przybliż.
Zamówiliśmy pizzę. 1 i 2. No, już się nie mogę doczekać. Czekaliśmy bardzo długo, prawie 2 godziny, ale pewnie przez te zaspy na drodze, no ale w końcu się doczekaliśmy. Dzień już praktycznie zmierza do końca. Ja stwierdziłam, że jeszcze otworzę sobie właśnie tą paczkę z Rossmanna i pokażę pokrótce, co tutaj jest. Jest tutaj sporo kosmetyków. No ale okej, otwieram i pokazuję. <laughs> Wow, tak to wygląda, całkiem ładnie popakowane w ogóle w takie malusieńkie paczuszki. To wygląda, jakbym <laughs> otwierała kalendarz adwentowy kolejny, ale nie. No tutaj się domyślam, że są tutaj takie rzeczy jak tusz do rzęs czy coś takiego. Ogółem zamówiłam, tak jak powiedziałam, sporo kosmetyków, natomiast to są takie kosmetyki do codziennego użytku. Nie wiem, może ja to powyciągam i pokażę. Tak jak mówiłam, jest tego sporo, ale są to rzeczy głównie takiego codziennego użytku. Sporo odżywek, szamponów, ale ja włosy myję codziennie. Plus mam długie włosy, więc naprawdę szybko mi to schodzi. Zamówiłam te odżywki, to są moje ulubione. I w ogóle już dawno ich nie widziałam tak stacjonarnie. Sprawdziłam sobie nawet, że nie ma ich w Rossmannie w moim mieście, także zależało mi na nich, więc od razu zakupiłam sobie dwie. Jeszcze były na jakiejś super promce po 6 z hakiem złoty. Kupiłam też taką odżywkę. Sugerowałam się też właśnie taką dziewczyną My Hair Trip. Ogółem jest to dziewczyna właśnie z kontentem włosowym, włosomaniakowym. Ona też polecała chyba właśnie tą odżywkę. Czy w ogóle z tej linii. Nie, wydaje mi się, że właśnie tą pomarańczową. Także tą też sobie stwierdziłam, że przetestuję. Ona jest właśnie taka trochę większa, 250 ml. Właśnie ona też polecała i z jej polecenia kupiłam szampon do włosów. To jest taki do codziennego użytku, taki mniej inwazyjny, w sensie taki delikatniejszy, a to szampon do włosów przetłuszczających się i jego też polecała. No tutaj chyba <laughs> myślę, że każdy zna wcierkę do włosów od Anwen, którą wszyscy polecają. No ja jej nie testowałam, ale tym razem się skusiłam. Też była na jakiejś takiej promocji, więc mówię, czemu nie? No i zobaczymy, czy włosy mi zaczną właśnie po niej szybciej rosnąć. Tutaj właśnie to serum, to jest serum, które też właśnie ta dziewczyna polecała i na które też jest szaleństwo. Często go nie ma z tego, co kojarzę. O ile wzięłam dobre, ale wydaje mi się, że tak. Serum właśnie takie zabezpieczające, bo chciałabym sobie też właśnie zadbać bardziej o włosy. No i też tutaj wzięłam taki olejek z czarnuszki, będzie do olejowania włosów. Ja mam włosy wysokoporowate z tego, co się orientuję. No i właśnie czytałam, że olejek z czarnuszki jest na taki rodzaj włosów dobry. Tutaj wzięłam właśnie taki olej z olejków Marula i ja go wzięłam tak do twarzy, po prostu przy wykonywaniu demakijażu ja stosuję właśnie oleje, więc stwierdziłam, że sobie kupię, bo ostatni olej mi się skończył. Tutaj krem do twarzy chyba, aha, z SPF-em. Ok, tutaj krem pod oczy też mi się skończył. Serum z witaminą C też czasem używam, a ostatnio mi się właśnie skończyło, więc też sobie stwierdziłam, że kupię. Tusz do rzęs też mi się skończył. No, żel pod prysznic stwierdziłam, że biorę, bo zawsze się przyda. Batonik, nerkowce i kawa od Dobrej Kalorii. No i coś, co też jest takim hitem, o czym słyszałam wielokrotnie, czyli krem z orzechów laskowych, który podobno smakuje jak wnętrze Kinder Bueno i naprawdę jest na nie szał. Także jak zobaczyłam, że właśnie też był na promocji, to też stwierdziłam, że sobie go wezmę. No i zobaczymy, bo ja Kinder Bueno uwielbiam, więc jeżeli by naprawdę tak smakowało, to świetnie. Tylko z tego, co się właśnie orientuję, no to ten skład nie jest właśnie jakiś taki najlepszy. Zawiera on cukier, no ale ja myślę, że raz na jakiś czas nie zaszkodzi. Także tak to wygląda.